Na terenach Natura 2000 nieopodal Nogatu w województwie pomorskim grupa entuzjastów kuchni prusackiej próbuje rozwijać swój pomysł na produkt turystyczny. Regionalnymi produktami i tradycją kulinarną wabi turystów do poznawania ich okolicy. Chcą, aby poza zabytkami i przyrodą znana była również kuchnia regionu. Ten nowy trend w turystyce ma już swoją nazwę.
Turystyka kulinarna, co to takiego jest? Turystyka kulinarna to jest krążenie turystów z kraju, a przede wszystkim jeśli chodzi o ten teren również z zagranicy, za potrawami, napitkami, które są charakterystyczne dla tego terenu. Są tacy ludzie, którzy, nawet tutaj taki przyjedzie do nas taki pan, który jeździ po jakichś festiwalach smaku, powiedzmy, mówiąc skrótem, bo festiwal smaku jest jeden, jeździ po tych różnych tych i szuka na przykład nalewek, jakichś regionalnych potraw i to jest taki gdyby jego cel.
Tak, tak.
I takich turystów jest coraz więcej, aczkolwiek to nie znaczy, że to dopiero raczkujemy, jeśli chodzi o to.
Turystyka kulinarna wywodzi się najprawdopodobniej ze Skandynawii. To tam ludzie zaczęli doceniać poznawanie kultury regionów przez miejscową kuchnię. Wyjeżdżając za granicę, podążają wyznaczonymi szlakami. Oprócz potraw poznają ludzi, ich zwyczaje, zabytki. Taka turystyka to ciekawy pomysł na biznes. W Parparach w województwie pomorskim też jest się czym chwalić. W tradycji regionu są potrawy mało znane w innych częściach kraju.
Dla tego regionu to ja bym mówił o tej potrawie takiej kasel. To jest potrawa z górnej półki, to jest schawędzony na zimno, podawany w różny sposób, oczywiście z kluskami czy z kartoflami. My będziemy podawali z kaszą jęczmienną. Jęczmienna kasza tutaj na tych terenach mogła być. Inną potrawą może być na przykład czernina, czarnina lub czernina, to zależy jak kto woli, to chyba jest oboczność. Zupa z pasternaku. Pasternak w ogóle zaginął w tej chwili, jego prawie nie ma, a zupa z pasternaku tu na tych terenach, bo to były tereny ubogie, szczególnie na Dolnym Powiślu, to była dawniej, przed wojną to była bieda, więc zupa z pasternaku składała się tak, z wody, pasternaku, trochę soli, kartofelki, pasternak.
Smalec może jakiś skwarek.
No, kuchnia pruska, bo to mówił czy prusacka, w zasadzie powinno się mówić prusacka, to była kuchnia bardzo, bardzo niewyszukana, powiedzmy sobie szczerze. Taką inną potrawą, która też tutaj docierała jakby, to była potrawa, powiedzmy, królewiecka zupa klopsowa.
Turystów szukających doznań w kubkach smakowych z roku na rok przybywa. Promocja regionalnych produktów wytwarzanych z miejscowych składników oraz wytyczanie kulinarnych szlaków turystycznych to branża z przyszłością. Ludzie zaczynają doceniać dobre jedzenie również w czasie urlopu czy wakacji. Ważne, aby odpowiednio wcześnie odpowiedzieć na ich oczekiwania i zaprosić do siebie.